Transauto trochę niepocieszone, no nie ma się co dziwić, bo do tej pory byliście bez strat, nikt was nie potrafił ukąsić, no i tutaj też było blisko, bo do pewnego momentu to był mecz na, na remis jeden jeden, dwa dwa i dopiero coś tam się rozsypało później.
No oczywiście, no, walczyliśmy jak mogliśmy, no. Niestety do dwa dwa było jeszcze w miarę okej, ale no niestety po czterech stratach straciliśmy straszne bramki, które są już na takim poziomie niestety niedopuszczalne, no ale no niestety, no załamaliśmy się trochę i było to widać pod koniec.
To rywal jednak siadł na was, a wy byliście, musieliście wygrać ten mecz, bo mieliście bilans jedną bramkę gorszy. Spodziewaliście się właśnie takiego rozwiązania, czy to wy chcieliście jakby rzucić się na auta i wy mieć kontrolę, chcieliście mieć kontrolę nad meczem?
No nie, nasza oczywiście taktyka była ustawienie się z tyłu. No widzieliśmy, jakich oni mają dobrych piłkarzy tak naprawdę, jak są zgrani, po tyle lat już grają ze sobą, także no musieliśmy się bronić tak naprawdę przez cały mecz i tylko swoimi jakimiś tam kontrami próbowaliśmy. Taki był przynajmniej plan, ale no wyszło jak wyszło.
Wyszło całkiem nieźle, bo sezon dobry, jedna porażka w ostatnim meczu, walka o zwycięstwo. Udało wam się też stworzyć fajny skład, mocny, czasami jeszcze nawet mocniejszy, dzisiaj też mobilizacja, więc jakby taki fajny przyszłościowy zespół.
I oczywiście, no jeszcze tam pewnie z kilku jeszcze dojdzie do nas w następnym sezonie, żeby jeszcze bardziej wzmocnić szczególnie atak, bo jak faktycznie nie ma Michaela tak z nami, to widać, widać trochę braki w tym ataku, bo nikt nie chce wziąć tak naprawdę gry na siebie.
No właśnie, do niego, do niego zaraz wrócimy.
Ale no staramy się także.
Znasz historię Mike'a Delury, który, ale który dotarł tutaj do, do, do zespołu i jakby...
Oczywiście już gram. Yy, tak, oczywiście znam Michaela już parę, można powiedzieć, już kilka sezonów gra w innym zespole jeszcze z nim. Także no daje dużo naszej drużynie i dzięki Bogu, że gra z nami tak dobrze.
No właśnie, czyli jakby potrzeba wam jednego zawodnika takiego, który wziąłby na, na swoje barki e, taką właśnie, jak powiedziałeś, odpowiedzialność z przodu i to zapewni taki spokój w środku czy z tyłu?
Tak jest, tak, bo myślę, że jak on tak naprawdę gra z przodu, to my tak bardziej skupiamy się gra w grę w obronie. No i tak naprawdę dołącza do niego jeden, dwóch maksymalnie, zawsze dwóch stoi z tyłu i próbujemy utrzymać to. No z nim jest dużo łatwiej tak naprawdę, no bo jednak on przytrzymuje tą piłkę z przodu, czego nam dzisiaj no niestety zabrakło. Bo...
No tak, to są, <laughs> przypomnijmy, lata gry w Bundeslidze, w Schalke między innymi. Skąd ta znajomość kogo, kogoś z waszego zespołu, twoja?
I, nie, nie, to akurat kolegi Łukasza. Yy, on po prostu z, z, znają się po prostu już też jakiś dłuższy czas i po prostu zaprosił go do naszej drużyny i no i tak grywamy sobie z nim.
Znają się. Jesteście, znaczy jesteście, na pewno jesteście w stanie, ale kiedy zakąsicie auta tak naprawdę, żeby z nim wygrać?
Oj, no mam nadzieję, że w następnym sezonie już coś więcej pokażemy.